Przecież miała być już sprawa.
Wiem, nie ma jeszcze pani sędzi. Jak tylko sędzia przyjdzie, wywołam. Nie wiem, skąd to opóźnienie.
To, co się dzieje w tym kraju, to ludzie muszą to zobaczyć. Ja to ujawniam na funkcjonariusz publiczny ponad prawem, bo w telewizji tego nie pokazują. Dzisiaj jest właśnie próba umorzenia przestępstwa sędziego z tego sądu Wicherka i większość. Po prostu no nie ma, nie respektują w ogóle prawa. Immunitet to jest po prostu Miszograj, prokurator Miszograj umorzyła 5 spraw różnych, nie podając żadnych dowodów. To jest przestępstwo po prostu. Ja teraz będę to transmitował, zobaczymy, co będzie. Ona będą wzywać policję nawet. Bandyci togaci. I proszę pana, ja się nie boję na ulicy, przysięgam, jakiegoś kurde dresa z kijem baseballowym, tylko boję się właśnie to, no bo tak naprawdę mogą pana zaszczuć. Mój też jest Adam Dubin wpływowym masonem i używa marionetek. Nie mówię, że wszyscy z nich są masonami, ale zadaniowcami. Po prostu. Wykazują się masonerii, a później dostaną na przykład. U mnie środowisko, bo ja walczę o dziecko i środowisko alienacyjne, Majcher, czujny, PL. Nie nagłaśnia, płakało Wicherku, a teraz Wicherek jest na tacy podany, jakby rozgłośnił. Czemu tego nie? No bo dogadał się.
Wie pan co, no niezręcznie mi to trochę się odnosić do tego, bo ja sprawy nie znam.
No. No.
To
Nie, ja tylko panu mówię, żeby pan zobaczył, co się dzieje tutaj.
prokuratura w Wieliczce mnie tutaj, że tak powiem, kogoś od nas poprosiła o to, żeby po prostu tutaj obsadzić i przedstawić stanowisko pisemne, więc no ja nawet sprawy nie prowadziłem.
Ale co, ale w mojej sprawie nie.
No tak, tylko ja, że tak powiem, nie w swoim imieniu, tylko w imieniu prokuratury w Wieliczce, no bo no, więc jakby no
Aha, aha, aha. Aha, czyli w tej sprawie, tak?
ciężko mi z panem rozmawiać, ponieważ ja tutaj tylko przedstawię stanowisko prokuratury w Wieliczce, no bo ponieważ mówię, no, jak jest inna jednostka spoza Krakowa, no to tak to wygląda, więc...
No to dobra, no to dobra. To... Aha, dobrze, bo ja tam
Dzień dobry.
bo prokurator Frankowska umorzyła, to pewno od tej prokurator też. Dobrze, no niech ludzie się dowiedzą. Nie można nadużywać władzy. Ja o to walczę po prostu.
Sekundkę, bo sąd będzie zdaje się wywoływał, także jeszcze chwilę.
Tak, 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 spokojnie. Niech ludzie się dowiedzą po prostu, jak to wszystko działa. Ja, proszę pana, wysłałem maile do wszystkich polityków w Polsce. Wszystkich. Media, sądy, prokuratory. Być może dlatego wysłali pana tutaj. To jest reakcja pani prezes, bo ona mi odpisała tam coś, że przekazuje sprawę do Babińskiego, prokuratora okręgowego. Być może, nie wiem.
Aha.
To ja sekundeczkę sam zaraz to ja tam załatwię.
A pan jest sędzią, czy...
Nie, jestem w prokuraturze tutejszej, pracuję i po prostu...
Aha, w Krakowie.
Tak, natomiast jak Wieliczka czasami, jak coś tutaj się...
No to pan zna na przykład Laszczaka. Dla mnie, w mojej ocenie Bolesław Laszczak to jest przestępca na usługi ten. On mi wprowadził konfliktowe sprawy.
No akurat nie znam jego.
No. Laszczaka pan nie zna?
Znaczy ze słyszenia, ale tak
2000, no to proszę pana, jeśli by mu się udało mnie zamknąć, to gwarantuję panu, że niedługo będzie prokuratorem okręgowym.
osobiście.
To jest tak zwany zadaniowiec. On mi zakłada sprawę 241, paragraf 2, za to, że ujawniam dowody przestępców, a ich nie ściga. To jest po prostu... Że ja pokazuję te przestępstwa sędziów po to, żeby coś zmienić w Polsce, żeby trafić na uczciwego prokuratora czy coś.
Rozumiem.
Dlatego panu to mówię, żeby po prostu pan się zainteresował sprawą. Może pan jest odważny, może pan jest uczciwy, może pan chce coś w Polsce zmienić, a nie żeby sobie robili ustawki, bo to jest ustawka.
Ciężko sobie powiedzieć pan.
No to ja panu mówię tylko. Proszę pana, proszę mi logicznie wytłumaczyć, jakby pan argumentował umorzenie protokołu, umorzenie, sfałszowanie protokołu przez sędziego. Jaką okoliczność łagodzącą? Żeby w ogóle nie podjąć śledztwa. Przecież to jest po prostu przestępstwo. Miszograj powinna być ścigana po prostu od razu już z urzędu. Za to, co zrobiła. Umorzyła 5 spraw. Ja pisałem do prokuratury krajowej, a ona złapała i umorzyła hurtowo. No to jest po prostu bandyta, a nie prokurator. Proszę sobie zobaczyć. O, 5 umorzonych spraw. No to jest... I to jest uzasadnienie? Proszę pana, ale komu mam pokazywać? Komuś na ulicy? No prokurator, jeśli się boi takiego czegoś oglądać, o przestępstwa swoich kolegów, no to... No. No ale to ja szukam pomocy u was, żeby był uczciwy ktoś, no.
No tak, ale to wie pan, to tak na korytarzu to się nie załatwi.
A gdzie? No to proszę mi podać wizytówkę, napiszę pismo, opiszę sytuację, proszę bardzo.
To do prokuratury, nie pisze się na prokuratora, tylko konkretnego z nazwiska, tylko do prokuratury.
No ale ja chcę pomocy, przecież tak jak Miszograj chwyciła 5 spraw z prokuratury krajowej To przecież wiadomo, że tutaj nie ma losowania, tylko tak samo może prokurator wtedy umówić się ze mną, ja dam uczciwy prokurator, znajdę uczciwego prokuratora, założę sprawę przeciwko sędziom z dowodami niepodważalnymi i on będzie czuwał, jak wpłynie moja sprawa, weźmie i będzie uczciwy.
Poprosić zaraz pana Wiesława Kozłowskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Proszę.
Proszę pana, może tutaj pani sędzia przyjechała, więc 28 minut ja pan usiąść do oskarżonego, ja powinna słyszeć. Wszystko jedno. W ramach dowodów jawnych na prokuraturze ustawienie, przepraszam, sprawy dowodowej prowadzonej pod sygnaturą 11C 850/18 na jego niekorzyść, wydawanie orzeczeń niezgodnych z obowiązującymi przepisami prawa i w oparciu o fałszywe dowody przedstawione przez stronę przeciwną, izolowanie od jego małoletniej córki, przyzwolenie na jej porwanie, nieuwzględnienie zażaleń i wniosków o wyłączenie sędziego, a przez to działanie na szkodę Rzeczypospolitego. To jest to przestępstwo artykułu 231 paragraf 1 KK, które to postępowanie prokurator, wobec którego to czynu prokurator zdecydował odmówić wszczęcia śledztwa, stwierdzając brak znamion czynu zabronionego. Nadto prokurator odmówił wszczęcia śledztwa w sprawie przekroczenia uprawnień do pełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego, ławnika Sądu Okręgowego w Krakowie, w szczególności poprzez manipulowanie policją, prowokacją zdarzenia z 10 czerwca 2018, bezprawne zapoznawanie się z aktami spraw dowodowych, a przez to działanie na szkodę Wisława Kozłowskiego. To jest to przestępstwo artykułu 231 paragraf 1 KK na zasadzie artykułu 17 paragraf punkt 1 KPK wobec braku danych dostatecznych uzasadniających podejrzenie popełnienia czynu i wreszcie przekroczenie uprawnień do pełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy policji z Komisariatu Policji VI w Krakowie, akurat w tym wypadku też wobec stwierdzenia, że czyn nie zawiera znamion czynu zabronionego, a więc na podstawie negatywnych przesłanek i podstawie z artykułu 17 paragraf punkt 2 KPK. I decyzja ta to jest decyzja dokładnie prokuratora Prokuratury Okręgowej w Wieliczce z dnia 24 maja 2021 roku, sygnatura akta R1DS 1995/2020. Na to postanowienie zażalenie złożył zawiadamiający Wiesław Kozłowski, który z tym zażaleniem się nie zgodził, domagając się czy stwierdzając, że żąda wszczęcia postępowania, ponieważ prokuratora po raz kolejny odmówił wszczęcia. I tutaj skarżący pisze, i to ja stawiam próbę ludziom o to, czy ludzie dociekać prawdy. Jak prokuratura nie daje szansy nawet wyjaśnienia procesu, ale jak pokazałem ludziom i prawdę może zobaczyć przestępstwa, to prokurator Laszczak założył mi sprawę z artykułu 241 paragraf 2 za to, że pokazuję prawdę, a to jest obrona KPK 26 i 213 KK. I szczerze mówiąc miałem nadzieję, że prokurator Kołakowska pomoże mojej córce i przynajmniej dojdzie do sprawy, ale niestety tak się nie stało. I tutaj niestety Intuicyjnie czuję, że to inny przypadek, bo w prokuratorze nie mam wątpliwości, że celowo w mojej sprawie umorzyli. To tu czuję, że wynika to ze strachu, bo prokurator zdaje sobie sprawę, z kim ma do czynienia, bo ci ludzie działają jak zorganizowana grupa przestępcza i nic nie robi. Zastępca prokuratora okręgowego w Krakowie, prezes i zastępca PSPB w Krakowie, rzecznik praw dziecka, który nadzorował sprawę rozwodową w tej sprawie, a poza tym każdy, kto słuchał moje nagranie z 10 czerwca 2018 i wie, że człowieka, który powalił mnie na ziemię, nikt nie szuka, a potem 3 dni po zdarzeniu tworzy się nagranie, gdzie już tego gościa nie słychać, a sędzia i dzielnicowi prokuratorzy blokują ekspertyzę, nie szukają tego człowieka, blokują notatki zeznania z interwencji w Kozienic Małych, a jak w końcu żądam na rozprawie, to nastawił 2 razy na 20 minut.